No hej czołgowi ludzie, tu Sherlock. Zapraszam na kolejny odcinek serii W O T odcinkowo, tym razem poświęcony moim taktycznym pierwszym wrażeniom dotyczącym maszynki wprowadzającej do gałęzi czechosłowackich czołgów lekkich Skody T siedemnaście. Niech nie zmyli was umowne przypisanie Tonka do slotu czołgów lekkich, bo żadna z tych maszyn nie jest mistrzem w byciu zwiadowcą. Zasięgu widzenia jest mało, maskowania jest przeciętnie, szczególnie po wystrzale i do tego nie jesteśmy najszybsi na swoich tierach, więc od razu widać, że siła maszynki leży gdzieś indziej. I za wątłymi plecami Skody T siedemnaście stoi więc pięciostrzałowy magazynek, który ładujemy z moim setupem ciut ponad dziesięć sekund. Pięć kulek po stówkę damaszku każda. Z turbo prędkości mamy już bardzo ładnie, bo czasami kulamy się ponad sześćdziesiąt na godzinę. Idealnie, by wrąbać się na najlepszy włoski magazynek, który ma nad nami przewagę tieru. Na szczęście całe miałem wręcz epickie wsparcie od Arty i G W Panterka obsmarowała wrodza jak prawdziwy mistrz, za co odwdzięczę się wykonanym damaszkiem. I sposób, w jaki będę wykonywał damaszek, podpowie wam ogólne założenia czeskiej siódemki i dzięki Progetto zobaczyliście, jak Skoda prezentuje się pod kątem swoich słabości, czyli zero pancerza, mała alfa, mało H P, ale grając do końca na ogryzku pokażę wam, gdzie kończą się i gdzie zaczynają zalety czołgu, takie jak przewaga wizji i maskowanie nad innymi klasami oraz możliwość i zauważalnie dotkliwy, jak na czołg lekki, burst. No bo no właśnie, może to zdziwić, ale zarówno Skoda T siedemnaście, jak i linia, którą otwiera, to nie są to do końca czołgi lekkie. Wiem, jaką mają ikonkę i w jakim slocie są losowane przez matchmaker, ale podczas rozgrywki są to natomiast czołgi średnie z niewielką pulą H P, jak na meda i z dobrą jak na meda wizją i stylem gry przypominającym raczej asasyna wyłaniającego się zaskoczenia, by dało się dobrze wykorzystać nasz burst i by oponent nie był w stanie nam już oddać.
Także z najlepszymi lekkimi przegramy, bo mamy gorsze lekkie statystyki, więc rozgrywka wymaga, byśmy naszych lekkich statystyk użyli przeciw maszynom, które mobilności, wizji i maskowania mają znacznie mniej niż my. Podczas meczu z wieloma lekkimi na stronę, grając Skodą, warto będzie odpuścić sobie spotowanie całkowicie i skupić się wyłącznie na tym, co niewiele lekkich jest w stanie zrobić podobnie dobrze, bo traktując Czecha jak meda, z tym, że utrzymujemy maskowanie nawet w ruchu, głowa sama wskakuje na myślenie, gdzie możemy więc pojechać, by sklepać oponenta za pięć paczek. Czy będzie to dla nas bezpieczne? Czy dostaniemy spota? Czy warto zaryzykować i wkleić pełny magazynek? Czy oddać tylko kilka strzałów i zniknąć, by wykorzystać ładną prędkość maksymalną, pojawić się w innym miejscu i by z zaskoczenia włożyć kolejne kilka sztang pod śledzione. I jak sobie zobaczyłem, jak taktycznie piękny jest to gameplay, w nim taktycznych wytycznych i zależności, na ile rzeczy trzeba uważać i myśleć, by uzyskać tym czołgiem siłę, no poczułem się zauroczony, jak zgrabny jest to pomysł na unikatową w realiach gry maszynkę, gdy mamy już najrozmaitszych innych tonków w wocie całe setki. Szacunkowo patrząc przez lekko zmrużone oczy, czołgów jest tak grubo ponad siedemset, a nowa czeska linia spośród nich jest całkowicie unikatowa. Z czołgów lekkich Amerykanie mają na siódmym tierze podobną maszynkę, nazywa się T siedemdziesiąt jeden D A, którym gra się w zasadzie identycznie co Skodą. Znajduje się on obecnie w zakładce czołgów kolekcjonerskich, no i francuska linia lekkich jest troszkę podobna, ale tam magazynek mamy na całej długości linii i nie jest on najcelniejszy. A w przypadku Czechów od siódmego tieru wzwyż mamy już absurdalnie szybkostrzelne działko automatyczne, więc na późniejszych tierach gameplay jest już kompletnie inny. Czeskich wyższych tierów jeszcze nie próbowałem, ale jestem gorącym zwolennikiem rozgrywki z fioletową optyką na szybkich, celnych medach z dobrym maskowaniem, by właśnie zastąpić rolę zwiadowcy w trudnej sytuacji, gdy nasze lekkie nakryły się nóżkami i trzeba podjąć oponentów na wizję, by nie przegrać z kretesem, więc mam dosyć dużo doświadczenia, jak wygrywać medem z czołgiem lekkim, a teraz w rolę takiego meda jak ulał pasuje mi gameplay na czeskich czołgach lekkich.
Mam już na Skodzie T siedemnaście pierwszą M-kę i myślę, że meczyk zobaczycie sobie w kolejnym odcinku i sami będziecie mogli ocenić, jak mocne są czołgowe szachy oferowane przez unikatowy miks zalet i wad tego ultra ciekawego czołgu. Daję Skodzie T siedemnaście solidne osiem na dziesięć i to głównie za jego ciekawą kombinację rzeczy, za fajne działko, za to, że jest gibki, uniwersalny i za szereg unikatowych wymogów, które determinują rozgrywkę, zostawiając grającego z wrażeniem, że ma do czynienia z czymś naprawdę nowym, ciekawym i jeszcze niepoznanym. Bardzo dobry dodatek do i tak już ogromnej gry, jaką jest World of Tanks. Cała linia jest skrajnie niszowa, nie będzie nigdy grana w rozgrywkach klanowych, turniejach, nie będzie jej często ani jednej sztuki w losowaniu. Jak już minie hype, bo unikatowość tego czołgu, a później i całej linii jest tak skrajnie specyficzna, żeby tym grać i osiągać dobre wyniki, potrzeba naprawdę specyficznej głowy. I dla wielu fakt, że ich czołg lekki jest słabszy niż lekki oponentów, nie będzie już tak łatwe do przeskoczenia. Zostawcie mi wrażenia z nowej czeskiej linii, jak mechanika karabinów wam smakuje, jak wyglądają wasze mecze. Dajcie znać w sekcji komentarzy, to sobie pogadamy. A teraz już spadam. Powodzenia na randomkach i pa!